Dzień dobry. Witam w moim pomieszczeniu kuchennym. Dziś przygotujemy hamburgera jak z McDonalda. Prawie. Mamy dostępne dwa warianty hamburgerów. Wołowy oraz drobiowy. Myślę, że ten drugi to jest lepsza opcja, ponieważ jest on mniej sztuczny, zrobiony z najlepszych kur w Polsce, zajebany sąsiadowi. Patrzcie, bierzemy bułeczkę. Twarda jak cholera. Nie powiem skąd, musicie wypiec sami. Dla lepszych wrażeń kupicie ją, nie powiem w jakim markecie. Przekrajamy ją. Przekrajamy. Wsadzamy do niej kotleta. Przykrywamy. Możecie dodać do niej różne dodatki. Ale ja preferuję tylko tak. O, lodówka, lodówka. Zapraszam za mną. Kupiłem fikołka, że coś do mikrofali. Wrzucamy naszego kurczak burgera. Czekamy, aż się upiecze. Kręci się. Kręci, kręci, kręci. No niestety, bym skipnął to, ale nie potrafię przecinać. Jeżeli jest tu dobry monter, to zapraszam do zgłoszenia się w komentarzu. Dobra, jeżeli nasz hamburger się skończył, tak wygląda w całej okazałości. Dziękuję za wszystkie lajki pod komentarzami. Bardzo świetnie pachnie. Żartowałem. Bardzo polecam. Dzieło piękne. Tutaj jeszcze dam na miniaturkę. U tego. Pozdro. Pozdrowienia. Pozdrawiam WOJOX, pozdrawiam ziomeczków. No, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej. 5 lajków, kolejny odcinek, nie powiem kiedy. Hej.